Jestem dziennikarzem Gońca i pytam się, co to znaczy Polska dla białych.
Kurwo jebana, zerkniecie mi chwilę na stragan?
Walczymy ciągle.
Żeby oddać cześć bohaterom polskim, żeby to.
Jaka to marka? Dobry. Po ile taka wiązanka? Wianuszek taki.
Januszek po trzydzieści.
Uf, fiu, fiu, fiu.
Tak, zaraz zobaczę. trzydzieści.
A szaliczek?
Szaliczek. Te są po czterdzieści, te po trzydzieści.
Jasne. E, flagę Unii Europejskiej chciałbym na marsz kupić.
Nie ma.
Nie ma dzisiaj flagi Unii?
Nie ma, biało-czerwonej.
Kurczę. Uhuhu, to na lodóweczkę?
Tak?
Kto to jest?
Józef Piłsudski, szefie!
I kim on był?
No kim on był? Dowodził wojskami.
O, kurde, taki to. Ale wąsa to miał kozackiego. Ten to wygląda trochę jak Piłsudski, trochę jak Szwejk. Ale ładne, no to po ile takie na lodóweczkę?
Dyszka.
Dyszkę. Słuchajcie, bo ja bym tam... Mam flagę już, opaskę Polski mam. Słuchajcie, teraz mi jeszcze potrzebuję flagi Unii Europejskiej, bo...
Nie mam, proszę mnie tylko nie nagrywać.
Nie ma flagi Unii? No bo chcę, żeby Polska była w Europie, nie? Więc y, przydałaby mi się flaga Unii.
No akurat nie mamy.
Kuchnia. A flagę tęczową. A ukraińską, żeby...
To co widać.
O, znaleźliśmy. Co się najlepiej sprzedaje dzisiaj? Nic?
Nic. No.
Ale już przecież PiS nie rządzi.
Miły uśmiech i samopoczucie.
A, no i o to chodzi. Wianuszki po ile u was? Bo tam y, na Marszałkowskiej po trzy dychy, a u was?
No u nas tak samo.
A, to czy, ale lepsza lokalizacja.
Dokładnie.
A, a no właśnie, bo możecie marżę popier...
Nie, śmiejcie, po trzy dyszki.
Możecie marżę podwyższać. A,
Nie, nie, ale nie musimy, nawet nie chcemy. Jak widzimy pana takiego szczęśliwego, to aż...
no jest przecież święto niepodległości, no to trzeba się cieszyć.
Kurczę. Dokładnie, trzeba świętować.
Dobra, słuchajcie, to teraz flaga Unii Europejskiej gdzie jest?
Yy, w Unii Europejskiej.
A tutaj nie jest Unia?
W Brukseli, w Brukseli.
A, a no to prawda, bo tam stolica.
Tak.
A ukraińska, żeby na przykład, bo dużo tam czołgów, to w Ukrainie.
To w Ukrainie.
E, a, a L G B T?
A, a że, że my jesteśmy Polakami i jest dzisiaj święto niepodległości i świętujemy swoje święto polskie, to są tylko polskie flagi.
To jest.
O, idź z tą kamerą stąd, kurwa, niepoważny jakiś jesteś, frajerze jebany.
No czekaj, bo chciałem, co to znaczy, że Polska dla białych? Co to znaczy?
Odpowiedz sobie sam na to pytanie.
Ja nie prowokuję, pan powiedział, żebym stąd szedł.
Nie chcę ten pan, żeby tutaj nagrywał, a ty nagrywasz. Idź sobie.
No ale chodzi o to, że ja jestem mieszkańcem, ja jestem z Warszawy, to jest moje miasto, ja tutaj mam prawo nagrywać gdzie chcę. Bo to jest miejsce publiczne.
Też jesteś publiczny.
Tak, proszę, nazywam się Daniel Arciszewski. Jest...
Bo... No. A, czekaj, właśnie, pokaż tą swoją legitymację. Pokaż, jak się nazywasz, koleżko. Taki kur... mądry jesteś. No. Proszę.
Ile taki szaliczek? Daniel Arciszewski, goniec kropka p l. Ile taki? Trzy dyszki. Taki ten. Europa dla białych. A ten po ile? Dobrze schodził dzisiaj?
Najlepiej!
Daleka państwo przyjechali dzisiaj? Dlaczego warto dzisiaj tutaj być? Dlaczego tutaj dzisiaj przyjechaliście?
Jest pan Polakiem?
Jestem.
Nie zadaje pan takich pytań. <laughs> Każdy, każdy Polak powinien być tutaj.
Nie.
To jest nasze święto.
Niepodległości.
Zdecydowanie.
Ale to jest Marsz Niepodległości. Rozumiem, że wy...
Marsz Niepodległości jest tak samo związany ze Świętem Niepodległości. Każdy Polak musi, raczej powinien być, czuć się w obowiązku uczcić to też tak samo ten dzień Marszem Niepodległości.
Jasne.
To nie jest żaden marsz faszystów, to nie jest marsz
To nie jest marsz polityczny, to jest marsz wszystkich Polaków.
polityczny, to jest marsz wszystkich Polaków.
A propos tego, no bo widzieliśmy taką na przykład w sprzedaży szaliki takie, że Polska tylko dla białych.
To powinni automatycznie zabrać te szaliki i powinni je schować.
E,
Nie powinno być miejsca coś takiego.
Polska dla białych, no.
Takie szaliki się sprzedaje, mogę wam pokazać zaraz film.
No dobrze, dobrze, Polska dla białych.
Czyli to źle.
Ja uważam, ja uważam, Polska jest y, Polską i, i nie jest Polska, nie jest ukraińska, nie jest muzułmańska, Polska jest polska i chrześcijańska, tak jest.
I krzyży celtyckich nie, też nie powinno być. Jasne.
Dzisiaj możemy celebrować właśnie ten dzień, kiedy odzyskaliśmy tą niepodległość i wspólnie pomaszerować w jednym tak naprawdę patriotycznym gronie.
Czyli wszyscy razem, ci co głosowali na P O, ci co głosowali na PiS.
Dokładnie, to dzisiaj to jest wszystko ponad podziałami, nie patrzymy na to, kto jest z jakiej partii politycznej, tylko to, że jesteśmy Polakami.
Aha, jasne. A Polska w Unii Europejskiej, ci co chcą Polski w Unii też powinni tu być?
Uważam, że e, takie święto powinno e, odejść, że tak powiem, od patrzenia na to, czy jesteśmy w Unii Europejskiej, czy nie, kto jakie ma wewnętrzne gdzieś tam poglądy, czy patrzenie na tą całą e, naszą, powiedzmy, europejską rodzinę. E, tutaj powinniśmy się jednak skupić na tym, co dzieje się lokalnie i E, gdzieś to propagować dalej, ten patriotyzm, żeby to nie zanikło i kolejne pokolenia też dalej chodziły wspólnie z nami na te marsze.
Z daleka jesteście dzisiaj, przyjechaliście?
O Jezu, panie!
No nie, nie daleko.
Nawet nie gadaj.
Nie, nie z daleka.
Ojej!
Z Warszawy
sześćdziesiąt kilosków.
sześćdziesiąt...
jesteśmy.
A, to Mazowsze!
Sochaczewa!
O, znam, przybyłem, przyjeżdżałem ostatnio starą szosą na Berlin.
A, no to... O, elegancko.
A, tak, szkoda, że nie bez czołgu.
Takim konwójką tak zwaną.
No i jakie dzisiaj nastroje? Jakie nastroje?
No i jak? No bojowe,
Pokojowe, eleganckie.
Optymistyczne.
bojowe, bojowe,
Optymistyczne?
Tak, tak.
Bo co, PiS się kończy?
Tak, świętujemy
bojowe.
Słucham?
PiS się kończy, to...
jedenastego listopada.
No już się
No kończy się, oczywiście, że się
Tak.
skończył.
kończy.
Już się skończył.
Się skończył.
Chwała, chwała Rudemu.
Chyba widać, kratki zakładane na szyby, dzisiaj będzie
E, i
Jest ostatkiem sił pan
kolorowo.
będzie dzisiaj spokojnie, bezpiecznie?
prezydent. Jest, no pewnie, mordo, luz.
Oczywiście.
A dla wozów transmisyjnych T V N u?
Jak nie być?
No i spoko.
Na pewno, tak.
Nie, będzie spokojnie.
Nie, my tu jesteśmy pokojowo, oczywiście.
Tak mi się wydaje, ale... Bo tak zakładali kraty na szyby i,
Czekamy, czekamy na nowy rząd, że tak powiem.
PiS już nic...
i żeśmy się pytali, o co chodzi?
No.
Po co, po, ale po co ten, mówię, te kraty zakładacie?
PiS nie ma tutaj nic do powiedzenia.
Ale bo nie wiedzą, co się może stać.
A, że co, na pały zakładają ka-, pa, a.
No tak, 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 no. Zaje, wiesz, kraty na szyby.
A my jesteśmy
E.
Ja mówię, co to się?
gotowi.
Przecież my wszyscy pokojowo.
Mają strzelać z ostrej, mają
Jasne, że tak.
Na to
strzelać z ostrej podobno.
Ty, wpierdoliłem się pomiędzy gliniarzy, mówię, idę ważny.
czekamy.
<laughs> No.
<laughs> A miałem obstawę całą, wiesz.
No pan to by się nadawał od razu, ale na takiego oficera. Musztry.
Mustry.
<laughs> Daniel Arciszewski, goniec kropka p l.
Baczność!
Co was dzisiaj sprowadziło ze sto-, do stolicy? Z daleka?
Z daleka.
Skąd?
Bielska.
Z Podlaskiego? Białej?
Nie, nie, nie.
O, to tam, gdzie kiedyś Fiaty produkowali.
Tak, dalej.
Teraz już Jeepy.
Teraz to w Tychach jeepy produkują, a nie w Bielsku.
W Bielsku co, co teraz jest?
W Bielsku jest zamknięta fabryka.
Kurwy jebane. To, to, mo-, to muszę powiedzieć, że to była duma. Że to była duma Polski. Dlaczego tutaj dzisiaj jesteście?
Bo czujemy się Polakami.
Aha.
Niepodległość.
Nie...
sto piąta rocznica odzyskania niepodległości.
Aha. I co, ten marsz spo-, e, be-, powinien być spokojny, dumny?
Zawsze jest spokojny, dumny, póki te lewackie kurwy nie prowokują.
Mhm, jasne. A jak, jak, jak prowokują?
W różny sposób.
Na przykład?
No i jak, jak rządzili, to czołem, czołem jest, to prowokowali.
A,
Stawiają flagi swoje, kurwa.
aha.
Tęczową flagę to ja na wycieraczkę mogę mieć.
Daniel Arciszewski, goniec kropka p l. Z daleka przyjechaliśmy dzisiaj?
Z Opola.
Z Opola? Ale nie lubelskiego, czy tego takiego śląskiego?
Eee, Śląsko-Polski zawsze polski.
No jest, to jest. Słuchaj, ojejku, a nie, no chcieliśmy się tylko zapytać, dlaczego?
Ale nie, nie nagrywaj.
Dlaczego dzisiaj z całej Polski tutaj ludzie się zjeżdżają właśnie, żeby świętować?
Bo ja uważam się patriotą, Polakiem i chcę zawsze być w takim miejscu, jaki jest i świętować takie święto, jakie jest.
Tutaj niektórzy mówią, że to faszystowski marsz, to prawda?
Nie, nie uważam, że tak jest.
E, te krzyże celtyckie i hal-, e, ten szaliki z, naz-, e, z nazwą Polska dla Białych. Powinny być takie na marszu?
Moim zdaniem każdy ma wszystko do powiedzenia, ale myślę, że niektóre takie rzeczy powinny w ogóle nie mieć miejsca, bo jest to nasze największe narodowe święto.
Aha. Jasne.
Dobry, z daleka?
Z Żoliborza.
<laughs> Pozdrowić Kaczyńskiego.
Rurę mamy dla niego.
Z daleka pan?
Z Legnicy, z Legnicy jesteśmy.
Z Leg...
Jakiej telewizji?
Goniec kropka p l, Daniel Arciszewski, moje nazwisko. Dlaczego warto było tyle godzin jeź- jechać tutaj?
Warto było, żeby oddać cześć bohaterom polskim, żeby to...
I trzeba walczyć o Polskę, jeszcze Polska nie zginęła.
I trzeba walczyć o Polskę, no bo ta, ta banda od Tuska chce nam odebrać wolność, niepodległość.
Jak możemy walczyć?
No trzeba się z, zbierać, razem trzymać i protestować i no walczyć, po prostu walczyć. No.
Mhm.
Walka trwa.
Walka o Polskę.
Dolny Śląsk, super. To przed chwilą widziałem państwa z Legnicy. Dlaczego? Dlaczego tyle godzin, tyle czasu, żeby ze Śląska dojechać Dolnego? Tu...
Trzeba wspierać święto niepodległości.
Aha.
Jesteśmy po to tutaj właśnie, jedenastego listopada.
I co to pokazuje właśnie ten marsz?
Walkę.
Walkę o co?
Jak to o co? O niepodległość.
A nie jesteśmy teraz niepodlegli? Przepraszam, że tak zapytam. Aha. Co jeszcze trzeba poprawić?
Wszystko.
No to najważniejsza rzecz.
Jem i nie mogę.
A, hot dogi większe. <laughs> Wszystkiego co najlepsze, panowie. Bezpiecznego, bezpiecznego marszu. Dobry, przepraszam panowie, Arciszewski Daniel z Gońca. Z daleka dzisiaj przyjechaliśmy tutaj?
My jesteśmy z Gdańska.
O, a ja z Piaseczna.
A my ze Śląska.
I słuchajcie, dlaczego dzisiaj wszyscy tutaj jesteśmy?
Żeby świętować niepodległość Polski.
Będzie do... A teraz po tych rządach będzie lepiej, czy gorzej, czy jak?
Będzie gorzej.
Była chujnia, będzie dupa. Lepiej, lepiej ci będzie w Byliśmy w dupie, na, nie, by, by, byliśmy w dupie, teraz musimy w tym urzędać.
Będzie tylko gorzej.
Zielona Góra.
Zielona Góra? O, lubuskie, piękne, tam, tam Mejza jest stamtąd.
Tak jest.
<laughs> Słuchajcie, dlaczego tutaj dzisiaj jesteśmy?
Od czego by tu zacząć?
To pierwsza rzecz, jaką należy zmienić.
Rząd.
To on zaraz się zmieni.
Oby, jak najszybciej.
A? I ten nowy rząd, to co on pierwszy powinien zro- pierwszego powinien zrobić?
Nie, nie wiem. Za dużo tego wszystkiego.
Żeby więcej flag było.
Flaga nic nie pomoże.
Przepraszam, mogę się zapytać, kto to jest?
Klaus Schwab.
Pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony
Przepraszam, czy to coś symbolizuje, czy to jest przypadek, czy... Przypadek, że są przywiązane jakieś flagi, nie wiem, g***owska i unijna?
Nie ma przypadku.
Są tylko znaki?
Są tylko znaki, dokładnie.
I co? A ktoś mógłby się na przykład oburzyć, nie? Bo to jesteśmy w Unii i tak dalej. Dzień dobry. Przepraszam, co pan, co myślicie o tym, że tam flaga Unii jest ściągnięta?
Każdy ma prawo wyrażenia swoich poglądów, a Unia Europejska zdecydowanie zmieniła podejście do suwerenności poszczególnych narodów.
E? Nie? Podniesie pan to i posprząta, bo to z tego autobusu wyleciało.
Szanowni Państwo, przypadł mi w udziale zaszczyt bycia przewodniczącym zgromadzenia
Słuchaj, e, z tego wyrzucono racę, to może ktoś by to podniósł i posprzątał.
A to ja tu jestem fotografią, proszę pana.
Dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam, bo raca wypadła, tam leży, można ją podnieść i posprzątać?
Słucham?
Raca tutaj wypadła z tego wozu i żeby ją posprzątać.
Weźcie te racy gdzieś do kosza.
Proszę o zachowanie zgody z prawem i oddaję teraz głos, może inaczej, proszę o modlitwę żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Prowadzi ją
My weźmiemy tą racę i ją posprzątamy. Proszę bardzo, młodzież wszechpolska nawet racy nie chciała po sobie sprzątać. Goniec musi to robić. E, flaga Unii i flaga tam leżą. Proszę o komentarz.
Te flagi nie są flagami, to tylko
To są flagi.
To nie są flagi.
To są flagi.
to jest
To jest flaga...
Nie, nie, nie są flagi.
sześciokolorowy,
To...
To jest oficjalna flagi, flaga Unii Europejska.
sześciokolorowy kwadrat, a Unia Europejska nie ma flagi, bo nie jest państwem.
Ale Unia Europejska nie jest państwem, tylko państwa mają flagi.
Tylko państwo...
Państwa narodowe, suwerenne mają flagi.
Tak, więc to, to nie jest flaga, to jest coś
Unia Europejska nie jest państwem.
Czyli O N R, czyli O N R, Młodzież Wszechpolską też tak można zrobić.
jak logo. No, myślę, że myślę, że Wszechpolacy nie byliby z tego zadowoleni.
Według prawa niestety tak.
Czyli pan będzie też flagę Młodzieży Wszechpolskiej, pierwsze posiedzenie Sejmu, pojutrze pan z flagą Młodzieży Wszechpolskiej e, przyczepionej do e, zderzaka tylnego pan przyjeżdża do Sejmu.
Ale dlaczego miałbym to zrobić?
No bo można najwyraźniej.
Ja tego nie zrobię, bo dla mnie to jest ważna flaga. Ja lubię flagę Młodzieży Wszechpolskiej.
A, fajnie.
Uważam, że ma dużo dobrych znaczeń.
A, a Unia?
No, Unia już niekoniecznie.
Aha.
Unia robi sporo złych rzeczy dzisiaj dla Polski.
Szaliki White Power, Polska dla białych. Widziałem dzisiaj takie. Pochwala pan?
No, być może ktoś sobie z czymś takim chodzi. Nie mnie to oceniać.
A ja bym teraz poprosił o zabranie głosu posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, prezesa Ruchu Narodowego, inicjatorów
Gdzie to zostanie złożone?
Na błoniach Stadionu Narodowego, tam gdzie się urodził Roman Dmowski.
Marszu Niepodległości. Zapraszam na scenę Krzysztofa Bosaka.
Okej, jasne.
Niepodległości w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim został otwarty.
Dzień dobry, jak się nazywa konik? Laki. Jaka to marka?
To był Wielkopolak z S P?
Z S P. Bardzo ładny. Dawaj gazu! Honda szybsza niż wygląda!
No.
Aj, para tych psarów.
Przepraszam, bezpiecznie tutaj dla dzieci? Bezpieczne miejsce? Nie boi się pan?
Nie, nie boję się.
A tam, żeby bardziej w tym... W tym ty...
Można i spróbować sił.
<laughs> A, dobra, miłego. Pan myśli o marszu?
Jak to, a pan co, nie idzie w marszu?
No, tak, wszystkiego po trochu.
Ja teraz chcę się dostać do domu po prostu.
A, no dobrze, wszystkiego dobrego i no cóż, dobrego życia.
Dziękuję. Do widzenia.